Dzień dobry Państwu. Dzisiaj rano spotkałem się z ojcem Maciejem Ziębą, dyrektorem Europejskiego Centrum Solidarności. W ciągu godzinnej rozmowy omówiliśmy dotychczasową współpracę. Uzgodniliśmy też tryb zakończenia współpracy między prezydentem miasta Gdańska jako pracodawcą, a dyrektorem Maciejem Ziębą jako szefem Europejskiego Centrum Solidarności. Jak Państwu wiadomo, tydzień temu rozmawialiśmy, rozmawiałem z ojcem Ziębą w obecności dyrektora Anny Czekanowicz i wiceprzewodniczącego Rady E C S-u Jacka Taylora, na którym to spotkaniu omówiliśmy koncert Wilsona. Poprosiłem wówczas o złożenie raportu w sprawie tego koncertu. Ten raport ma być złożony, jutro mija termin przedstawienia mi tego raportu. Dodatkowo w dniu, w piątek do Urzędu Miasta Gdańska wpłynęło pismo dyrektora Departamentu Dziedzictwa Kulturowego Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i w dosyć obszernym liście tenże dyrektor prosi mnie jako organ nadzorczy o przeanalizowanie sposobu wydatkowania jedenastu milionów złotych przy, przy, przeznaczonych na centralne obchody trzydziestej rocznicy podpisania porozumień sierpniowych w Gdańsku. Nie wykluczam, że no po tej lekturze raportu być może będzie potrzebna jeszcze jakaś dodatkowa kontrola ze strony Urzędu Miasta, specjalnych komórek do tego odpowiednich, aby dokładnie wyjaśnić przebieg, sposób organizacji koncertu, osoby odpowiedzialne za przygotowanie, nadzór koncertu, nadzór autorski, współpracę z reżyserem i tak dalej, aby mieć pełen obraz sposobu wydatkowania dotacji rządowej, dokładnie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Szanowni Państwo, sprawa, no po pierwsze przypomnę, że w Gdańsku mamy jedenaście instytucji kultury, które podlegają prezydentowi miasta Gdańska, więc E C S jest jednym z jedenastu instytucji kultury. Oczywiście nie dziwi mnie zainteresowanie państwa właśnie tą jedenastą instytucją kultury, a nie tymi dziesięcioma. Dla mnie ta sprawa jest osobiście bolesna, dlatego że jak Państwo wiedzą, Ponad kilkanaście miesięcy temu zaproponowałem ojcu Ziębie osobiście prowadzenie instytucji kultury, jakim jest E C S. To był mój wybór, moja propozycja i ta współpraca w najbliższym czasie się zakończy. Proszę Państwa, ale tak jak wiemy z innych decyzji personalnych, które są podejmowane w różnych sferach, no, ludzie umawiają się do współpracy, a do osiągnięcia pewnych celów, natomiast nie może to zwalniać z oceny pracy, nawet najlepsze koleżeństwo czy wręcz przyjaźń nie może nas zwalniać z rzetelności relacji, profesjonalizmu działań, ale, ale podkreślam to, że jest to bolesna sprawa i dla ojca Macieja Zięby, i na pewno dla mnie, ale powiadam raz jeszcze, no, w życiu jest tak, że nie jesteśmy, roz-, jesteśmy rozliczani za skuteczność działań, nie za motywację czy za więzi koleżeńskie czy pozaprofesjonalne, które mogą łączyć pracodawcę z pracobiorcą. Proszę Państwa, na pewno w tym okresie warto podkreślić, że Maciejowi Ziębie udawało się dwukrotnie pod rząd pozyskiwać ekstra dodatkowe środki finansowe z budżetu państwa. Tu bez wątpienia skuteczność była bardzo wysoka. Udało się wypromować kilka ważnych festiwali, wydarzeń artystycznych. Myślę chociażby o festiwalu Solidarity All About Freedom i wiele innych przedsięwzięć.